Co?
Patrz, nasz Maciej się uczy. Maciek, co ty lekturę czytasz?
Nie.
Matko Boska, to kredą w kominie.
Nie, to nie jest lektura.
A co to?
To jest książka telefoniczna.
A
Szukam numeru do takiego najlepszego, najbardziej zajebistego psychiatry, jaki jest w Polsce.
No ale teraz w książkach się nie patrzy.
po co ci numer
Przeszukałem cały internet i gówno znalazłem. Dlatego postanowiłem w książce poszukać.
Po co ci numer telefonu do psychiatry?
Nie mi. Dla pani od matematyki.
Czemu?
Chcę ją przedwcześnie umówić na wizytę, żeby później już ona nie musiała.
No przecież ona już była u psychiatry.
Tak, ale żaden z nich jej nie pomógł.
Przez ciebie. I co teraz?
A ten jest najlepszy. Pracuje tam gdzieś w Choroszczy, nie? I jest w stanie wystawić stwierdzić, że na przykład pani jest niezdolna do pełnienia swojego zawodu. A o to mi chodzi.
Daj kobiecie popracować.
I tak już wiele jej nie zostało do emerytury.
No to niech spokojnie przejdzie, a nie.
Weź ty, weź ty, człowieku. Weź ty się ogarnij. Co, będziesz tam dzwonił?
Dobra, czekaj. No, oczywiście.